Witam Was, z tej strony Makintosh, a to kolejny odcinek z serii Let's Play Rayman Origins. I przyznam Wam się szczerze, że dawno już nie grałem w Raymana, przeszło 2 tygodnie, nie nagrywałem zupełnie nic z Raymana czy z jakiejkolwiek innej gry. Mam przygotowane materiały na zaś, jak ktoś mówi, ale postanowiłem, że dzisiaj coś nagram z okazji tego, iż wczoraj były Mikołajki, a ja w przyszłym tygodniu wyjeżdżam i nie będę miał czasu, aby nagrać materiałów na przyszły tydzień. Nie, przepraszam, na najbliższy czas. I cóż, po prostu stwierdzam, że zaniedbałem ostatnimi czasy ten kanał. Shame on me, jak to powinienem powiedzieć. Ale obiecuję wam poprawę. I naprawdę tą poprawę zobaczycie wkrótce, ponieważ planuję kilka nowych gier wprowadzić, znaczy nowych jak nowych, po prostu nowych serii wprowadzić na kanał. I myślę też nad tym, czy aby nie spytać również was, jakie gry chcielibyście zobaczyć z gier, które ja również mógłbym ograć, które nie tyle co znam, a bardziej uważam, że mam w nich jako taką szansę, żeby nie pokazywać wam tutaj fail parade'a i najzwyczajniej w świecie tak. I co chciałem powiedzieć? Aha, zgubiłem wątek. Normalka u mnie, nie? Bo zacząłem się skupiać na grze. Co powinienem robić cały czas, ale mnie to jakoś nie wychodzi. Dobra, co chciałem wam powiedzieć? Niedługo mam nadzieję, że rozpocznę jakieś nowe serie na kanale, bo na chwilę obecną to jest tylko Rayman i Rayman i Rayman. Ewentualnie jak mam siłę, to nagram dla was Journey, czyli podróż. A tak to, no, lekką monotonią wieje na kanale i nawet mnie wieje monotonią na kanale, dlatego myślę, czy nie dodać jakichś nowych gier, nowych serii. I jest kilka gier, które jestem w stanie ograć i pokazać wam, że rzeczywiście te gry są warte tego, żeby je zobaczyć, żeby samemu w nie zagrać, bo nie mówię, że ja nie robię let's play, tak jak może kiedyś powiedziałem, albo nie, po to, żeby coś tam osiągnąć. Nie, to jest moje hobby i chcę się z wami podzielić swoją opinią na temat jakiejś gry, tak? A nóż widelec uda mi się zachęcić któregoś z was, moi widzowie, do tego, abyście sami zagrali w taką grę. A nawet jeśli nie zagracie, a wiecie, że na przykład, kurczę, no bardzo interesuje mnie ten tytuł, chciałbym kiedyś zagrać w tą grę, ale no nie mam środków, czy też gra jest tylko na konsoli PlayStation 3, której na przykład ja nie posiadam, a tam mój znajomy ma i nie wiem, czy czasem nie umówić się, że ja kupię tą grę, pożyczę od niego Playa trójkę. W sumie ja bym tak zrobił, bo tak robiłem ze SNES-em. Moi znajomi mieli SNES-a, ja niestety nie posiadałem SNES-a, a było tam kilka gier, które chciałem ograć koniecznie. I skończyło się na tym, że pożyczyłem od nich SNES-a i grywałem na tym SNESie samemu u siebie w domu. Po prostu mając pożyczoną konsolę, ja im pożyczyłem wtedy swoją konsolę i wszyscy byli zadowoleni, szczęśliwi, w ogóle i w szczególe wszystko było dobrze. Ale nie na tym rzecz polega, chodzi mi tutaj bardziej o to, żeby pokazać wam pewną ideę, jak ja gram, jak ja uważam, że powinno się grać, jak powinno się skupiać na jakichś szczegółach w danej grze, bo tak jak nazwa mojego kanału głosi, o grach zupełnie inaczej. Słuchajcie, tak jak kiedyś powiedziałem, gry są swego rodzaju mass media, jakimś, jakby to ładnie nazwać, mass media nie. Bardziej jest to jakiś środek przekazu i często bywa tak, że przekazu artystycznego, no bo powiedzcie mi, czy grą nazwiecie Shadow of the Colossus albo Ico? Czy takie gry nazwiecie grami, czy bardziej sztuką? To samo tyczy się na przykład Mass Effecta trójkę, gdzie spiera się, czy jest to jeszcze gra, czy już jest to interaktywny film. I tutaj właśnie chcę wam pokazać, gdzie według mnie leży ta wąska granica pomiędzy sztuką a grą. Poza tym, jak dla mnie gry od zawsze były sztuką, nawet te ośmiobitowe, no, te w szczególności, bo tam, kiedy mieliśmy do czynienia tylko z jednym bitem, 8 bitami albo czymś w tym rodzaju, tak naprawdę większość czasu pracowała nasza wyobraźnia, a nie to, co widzimy przed sobą. Teraz mamy gry realistyczne, semi-realistyczne, ja bym powiedział, typu Call of Duty Ghosts, Battlefield, GTA 5, czy tam GTA 4 nawet. Te gry są semi-realistyczne.
Powiedzcie mi, gdzie podziała się frajda z tego, że widzieliśmy kilka pikseli na krzyż i wyobrażaliśmy sobie, że jest to żaba. Tak, akurat tutaj mówię o Froggerze. I to żaba, która tonęła, to była chyba jedyna żaba w historii, która tonęła, kiedy dotykała wody. Znaczy, nie tyle co tonęła, co ginęła. Anyway, tak jak wam powiedziałem, ja ostatnim czasem jestem dość bardzo zapracowany, a to studia, to życie właśnie prywatne, bo tak jak mówiłem, sporo się u mnie pozmieniało i to już nie jest tak, że wiecie, mam nie wiadomo ile czasu, żeby usiąść, pograć, bo to jakiś projekt na studia, a to coś innego, a to właśnie wyjazd, a to spotykam się z pewną osobą. I słuchajcie, tak już jest, że no, materiały chciałem, żeby pojawiały się w miarę regularnie i tak uważam, że regularność to w miarę trzymam, bo dostajecie te dwa materiały na tydzień. Jak naprawdę nie mam czasu, aby wyrenderować materiały, to po prostu daję wam o tym znać wcześniej. Jeżeli nie wiecie, że daję wam znać, no to blame YouTube for that, because cóż, ja daję Spotlighta, czy jak to się tam teraz nazywa. Kiedyś to się nazywał feedback, tak? I słuchajcie, ja daję wam feedbacka, w którym piszę, że na przykład będzie opóźniony film, czy coś w tym rodzaju. Wiem, że niektórzy z moich widzów czytają to i fajnie by było, gdyby wszyscy to robili i do większości to pewnie dociera. Tyle, że YouTube ze swoimi po prostu kombinacjami, tak samo jak fakt, że musiałem założyć Google Plus tylko dlatego, żeby komentować wpisy od was pod swoimi filmami, to już zakrawa dla mnie na pewnego rodzaju absurd, jednakże może ja się nie znam, może jestem do tyłu, może jestem, wiecie, kimś, kto w ogóle pochodzi z innej epoki i teraz wszyscy mają Google Plus, albo wszyscy mają Facebooka, wow, pamiętacie to? Wszyscy mają Facebooka, więc mam i ja. Taka była kiedyś reklama Mamby. Dlaczego mi się to skojarzyło akurat w tym momencie, nie wiem. Ale właśnie odnosząc się również do Facebooka, ktoś pisał do mnie prywatnie, prywatną wiadomość na YouTubie, czy zaprosiłbym go do znajomych na swoim Facebooku, do swojego prywatnego Facebooka. I nie będę mówił, kto to, bo Zacznie się za chwilę jakiś flame war na tą osobę, a mnie nie o to chodzi. Informacja dla tej osoby i dla każdego z was, kto chciałby prosić mnie o to, żebym dodał was na swoim Facebooku prywatnym, dodajmy do tego, do znajomych. Cóż, sprawa wygląda w taki sposób, że ja Facebooka nie mam. Jak wiele osób twierdzi, jestem wolnym człowiekiem, ponieważ nie mam Facebooka. Zablokowałem swoje konto, ponieważ zżerało mi za dużo czasu, który mogę poświęcić na robienie czegoś innego, a dokładniej, żeby pracować. I serio, słuchajcie, jeżeli mam wybierać między siedzeniem non-stop na Facebooku, a pracą, która rozwija mnie w wielu stopniach, czy też wyjściem ze znajomymi gdzieś na miasto, czy też robieniem projektu na studia, czy też spotykanie się z dość ważną osobą, to słuchajcie, pierdzielę tego Facebooka, nie jest mi on naprawdę potrzebny do szczęścia i raczej już nie będzie. Bo to jest naprawdę marnotrawienie czasu i jestem już ponad 4 miesiące bez Facebooka, jeżeli dobrze liczę, i wyobraźcie sobie, że jakoś przeżyję. Niektórzy mówią, o mój Boże, nie mam dnia Facebooka. To jest uzależnienie, moi drodzy. Tak samo kiedyś ja nie mogłem wytrzymać dnia bez tego, żeby godzinkę sobie pograć. Nie. Ja teraz dnia nie mogę wytrzymać bez tego, żeby nie usiąść i pracować, ponieważ wiem, że mam kupę roboty, a może jeszcze więcej. I za chwilę się okaże, że nie wyrobię się z połową terminów, więc tak naprawdę muszę przysiąść fałdę, jak to się mówi. I cóż, i po prostu coś za coś. Nie będę, nie wiem, chcę się odchudzać, nie będę jadł czekolady. To jest mniej więcej taka sama logika, chociaż pokrętna dla niektórych, ale ja uważam, że jeżeli coś się dobrze zaargumentuje, coś jest dobrym przykładem, to wtedy nie musi to wyglądać w taki sposób, że nie wiem, że posługujemy się przykładem, który fakt faktem jest pozbawiony jakiegoś tam sensu i ogólnie rzecz biorąc nie ma racji bytu, a tak naprawdę tą rację bytu ma. Dlaczego? Bo jest dobrze, bo jest użyty w dobrym momencie, w dobrym miejscu i jest dobrym przykładem czegoś, tak? Wówczas nawet najbardziej kretyński argument, znaczy jeżeli jest to słuszny argument, nie mówimy tutaj o argumentach typu nie, bo powietrze, A znam takie osoby, nawet takich profesorów, którzy po prostu obleją was za to, że czegoś nie będziecie wiedzieć, a potem okaże się, że to wiedzieliście, ale oni dalej przystają przy swoim i chcą udupić was, sobie powiedzmy szczerze, to argument niebo powietrze jest naprawdę mocnym argumentem ze strony niektórych profesorów i cóż, nie będę wam mówił, jak to wygląda i kogo to spotkało, ale takie argumenty są dość krzywdzące niektóre osoby, które naprawdę czasami dużo się uczyły, bardzo dużo wiedzą i to jest tylko takie robienie im pod górkę, nie wiadomo po co, no, znaczy wiadomo po co, żeby udowodnić, że ja mam tytuł doktora czy tam profesora, więc jestem od ciebie mądrzejszy. A tutaj, słuchajcie, właśnie tak nie jest, bo często, gęsto bywa tak, że po prostu osoba będąca profesorem ma gorsze maniery niż ktoś, kto nie ma żadnego tytułu naukowego. I z osobą, która nie ma tytułu naukowego, można czasami lepiej się dogadać niż z panem profesorem, który, przepraszam, nie tyle z profesorem, co z doktorem habilitowanym, czy kimś w tym rodzaju. I nie mogę przejść tego fragmentu. I słuchajcie, to tak jak kiedyś powiedziałem, odnosząc się do tego, co już kiedyś powiedziałem, czyli ja się cofam w tym, co mówię czasami, ale no, dobre przykłady nie są złe i powinniśmy ich używać cały czas. I tak jak wam opowiadałem historię mojej znajomej, z którą po prostu nie da się już porozmawiać, bo ona ma wykształcenie inne niż techniczne, a wszyscy z uczelni technicznych, no po prostu nie mają nic z nią do gadania, ponieważ ona wie lepiej, ona ma wykształcenie nie tyle co humanistyczne, co no nie mogę powiedzieć, bo by to mogło wskazywać na o jaką osobę mówię, ale słuchajcie, to jest właśnie taka głupota. Nie mogę rozmawiać z tobą, bo ty jesteś informatykiem, ty nie zrozumiesz mnie, muzyka na przykład. A się okazuje, że na przykład mamy jakieś tam wspólne tematy, nie wiem, na przykład ty lubisz jakiś tam zespół, ja też lubię zespół w ogóle, idziemy na ten sam koncert, kurczę, może się jakoś dogadamy, a potem się okazuje, że nagle wynika z tego jakaś fajna znajomość, czy coś w ten deseń. Ale nie, dużo ludzi właśnie żyje stereotypami i nie wiem, co próbują osiągnąć, nawet nie tyle co osiągnąć, co pokazać innym, że oni są lepsi, bo nie wiem, bo mają jakieś inne wykształcenie. Nie, słuchajcie, wszyscy jesteśmy ludźmi, wszyscy no są, mówi się, że są równi i równiejsi, tak? Ale to nie w tym sensie to teraz mówię. Ale słuchajcie, no nie bądźmy tacy i naprawdę da się z każdym porozmawiać. Co z tego, że ty jesteś robotnikiem, a ja jestem tak zwanym pracownikiem w białym kołnierzyku, to znaczy nigdy nie pracowałem fizycznie. Ale no, możemy się dogadać na jakieś tam tematy, bo na przykład interesuje nas, tak jak mówiłem, nie wiem, jakiś sport konkretny, albo coś jeszcze innego, albo już brakuje mi pomysłów na wymyślanie takich właśnie przykładów i tak, roje much. Nie lubię tego, ponieważ, no, tak jak powiedziałem, roje much są fajne właśnie w takich momentach jak teraz, kiedy gramy, kiedy po prostu prowadzimy komara, tak? Ale z drugiej strony, jeżeli mamy takie totalne narrow spaces, gdzie nawigowanie jest cholernie trudne i dajmy tam jeszcze wcześniej fragment taki, żeby po prostu na pewno gracz stracił to dodatkowe serduszko, które będzie mu potrzebne, żeby przejść ten kawałek. Dajmy mu do tego przeciwnika, który atakuje go od tyłu, tak? No to słuchajcie, to już jest trochę nie halo i nie fair w stosunku do gracza, ale no, co chciałem powiedzieć? Fajny patent tu jest wymyślony właśnie z tymi czerwonymi węgorzami, tak? Bo węgorza już jednego pokonaliśmy. Ale cóż, 257. Zastanawiam mnie, czy to wystarczy nam, aby zdobyć dwa elektruny za wyścig lumków. Jeżeli nam nie starczy, bo chyba będzie 300. No niestety 305, zabrakło nam 43. Ja ten poziom przejdę poza kamerą, już nie będę was męczył backtrackowaniem tego poziomu, bo widzicie, jak on wygląda, na czym polega mniej więcej. Po prostu tutaj trzeba się skupić i no kilka dodatkowych przeciwników pokonać, ale to nie jest dla mnie problem. Zrobię to, tak jak mówię, poza kamerą. Na razie mam czas, żeby nagrywać wideo, które opublikuję wkrótce i muszę nagrać kilka materiałów więcej, że tak powiem. Więc cóż, kontynuując nasz temat, który zaczęliśmy, Ach, muszę się wesprzeć herbatką, bo takie gadanie wysusza niestety gardło. Ale słuchajcie, co chciałem wam powiedzieć? No właśnie tak to wygląda, że z każdym da się pogadać, tak? A to, co teraz zrobiłem, to była czysta głupota, słuchajcie. Ale tak jak mówię, z każdym da się pogadać i to nie jest tak, że wszyscy muszą mieć rację, czy coś w tym stylu. Nie. Wysokie napięcie. Już wiem, co to jest za poziom. To jest dość irytujący poziom, bo właśnie w takich miejscach są poukrywane czaszkonety. A poziom też nie jest długi, tylko no właśnie jest tu duża ilość przeszkadzajek, które... No i właśnie o tym mówiłem, że jest tu duża liczba przeszkadzajek, które mogą napsuć krwi. I cóż, i po prostu trzeba ten poziom przeżyć, że tak powiem. Ale tak jak widzicie, tu jest też fajny motyw zastosowany, bo zauważcie, te linie, liny, czy tam struny, bo jesteśmy w krainie muzyki, były cały czas, wiadomo, co jakiś czas zaczynały grać i wtedy nie możemy ich dotknąć, tak? A teraz pojawiły nam się jeszcze takie punkty z energią, których nie możemy dotknąć, kiedy grają. Nie widziałem, żeby to gdzieś było podane oficjalnie, jak to się nazywa, nie tyle co w grze, co na stronach oficjalnych z grą, to to coś to są equalizery. I cóż, i kolejny genialny pomysł Ubisoftu. I naprawdę za takie pomysły ja tą grę bardzo, ale to bardzo generalnie rzecz biorąc podziwiam, bo jest tu tyle, tyle pomysłów, które naprawdę nadają się na stworzenie super sequela, ale tak jak mówiłem, zamiast sequela dostaliśmy spin-offa, który udaje sequela tej gry. Mówię o Rayman Legends i cóż, nie będę ukrywał, że ja tej gry nie trawię, pomimo że wiele osób mówi, że powinienem się do niej przekonać, bo ona jest taka fajna. Ja nie mówię, że ona jest zła czy coś w tym stylu. Ona po prostu nie spełnia dla mnie wymagań. A, przepraszam was, kichnęło mi się, ale mówię wam, ta gra nie spełnia po prostu dla mnie wymagań, które powinien spełniać sequel. A druga rzecz, bardzo fajna grafika wektorowa, która jest właśnie tutaj w Rayman Origins, została zaniechana na rzecz czegoś zupełnie niepasującego. Po prostu zróbmy, pokażmy ludziom, że mamy improvement graficzny i to nie wygląda dobrze. To tak szczerze ujmując. Bo ma się pojawić jakaś wkrótce nowa gra od Ubisoftu, również tworzona na tym samym silniku co Rayman Origins, czyli na ubi Art Engine, jeżeli dobrze pamiętam, że tak to się nazywa, ale słuchajcie, kolejna gra, która będzie zasługiwała na to, żeby ją ograć. I wow, udało mi się za pierwszym razem to zrobić, super. To jest dość ciekawe, że mi się to właśnie udało za pierwszym razem zrobić. A tutaj jest taki mały sekret. Gdybyście zabili tych, wiecie, tych grajków, te ptaki, które tam grają i wypychają nas do góry, to nie dostalibyście się do tej czaszkonety. A jak wiecie, bez czaszkonet nie ma, znaczy bez tych, bez wow, uda się, uda się, udało się, słuchajcie. To jest niebywałe, że mi tak dobrze idzie w jakimś poziomie. To oznacza, że albo coś jest nie tak, albo... Właśnie, i teraz słuchajcie, powiedzielibyście, widzicie tam z lewej strony są takie duchy, takie obszary jakby. One oznaczają, że tam jest przepaść, tak? Tada! Tu ich nie ma, więc tutaj coś jest ukryte, a poza tym ścieżka Lum. Ubisoft, nie widziałem w żadnej grze od Ubisoftu, żeby zrobili coś takiego, czyli powkurzajmy gracza i dajmy mu jakąś pułapkę. Znaczy w takich grach dla dzieci, gry od Ubisoftu właśnie się tym charakteryzują, że jeśli jest to gra dla dzieci, to nie ma tam właśnie takich pułapek, takich chamskich pułapek, jakbym to nazwał, typu pójdź tam, tam będzie na ciebie czekał skarb, a tak naprawdę zamiast skarbu czeka na was pewna śmierć.
Good job dla level designerów i ogólnie dla ludzi, którzy się łapią w takie pułapki, bo te pułapki łatwo jest czasami przewidzieć, bo to widać, jak na przykład jest keep out, there will be no return, albo coś w tym stylu, wiadomo, jakieś znaki ostrzegawcze, to albo jest to pułapka, albo jest tam coś cennego ukrytego. W 90% będzie to po prostu pułapka, z którą nie chcecie mieć żadnej styczności i na wasze nieszczęście pewnie w nią wpadniecie, bo nawet ja, słuchajcie, wpadam w takie pułapki. I tutaj, słuchajcie, tu można pozbierać wszystkie lumki, okej, fajnie, ale jeżeli chcecie nabić właśnie jak najwięcej tych lumków, to nie czekać i tutaj zbierać te wszystkie lumki, wiecie, po kolei, bo tak jak mówię, do nich można wrócić. Należy na samym początku złapać bombę lumków, bo on jest dla nas tu najcenniejszy i za niego dostaniemy tak naprawdę najwięcej lumków. I cóż, tak jak mówiłem, ten poziom był niezwykle krótki, jak zresztą sami widzieliście. I nie oszukujmy się, ale czy tutaj była rakieta, którą ja musiałem wykorzystać? Chyba tak. Chyba tutaj na początku jest spawnowana rakieta? Nie. Co jak ja się mam? Aha! Fakt. Oczywiście straciłem jedno serduszko na sam początek, żeby było śmieszniej i ciekawiej. I cóż, jakby to wam powiedzieć? Kończymy ten odcinek. Ja za chwilę usiądę, zrobię sobie coś do picia czy coś w tym stylu. Usiądę do nagrywania kolejnego odcinka dla was. I cóż, fajnie się grało po takiej przerwie, jak szczególnie jest się takim, wiecie, napompowanym, ma się tą energię tego powera, bo tyle fajnych, ciekawych rzeczy się ostatnimi czasy dzieje, tak jak już wspominałem. Dużo się pozmieniało. Ja mam nową energię, żeby nagrywać i tak jak mówię, zastanawiam się nad kolejną serią, ale nie z gry Rayman czy z jakiejś innej. Po prostu szukam jakiejś gry, której nawet ja nie grałem, żeby zrobić takiego let's playa, siadam do gry, ja w nią jeszcze nie grałem. A wiem, że jest kilka takich gier, które ludzie chcielibyście to oglądać, tak? Bo rozmawiałem z kilkoma z widzów i rzeczywiście powiedzieli, że oni chcieliby zobaczyć tą grę, bo jeszcze nie widzieli, żeby ktoś tą grę konkretną nagrał. No cóż, ale zobaczymy, co mamy następne. Następne mamy poziom, mamy cwaną skrzynkę i pokręcony skarb. Słuchajcie, następny poziom zaczniemy właśnie od tej skrzynki. Ja jeszcze w międzyczasie, między poziomami nie tyle co nagram, to Zbacktrackuję sobie poziom, gdzie lecimy na moskicie, żeby zdobyć brakującego elektruna za wyzwanie lumków. I cóż, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki Wam za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia wkrótce. Cześć!